Moduł Sekretariat. Rozliczanie kursanta. Sposób rozliczania możemy przypisać kursantowi w zakładce Sekretariat, Kursanci, Płatności, a następnie klikając opcję Ustawienia przy wybranej grupie. W polu Rozliczenie wybieramy jeden z trzech dostępnych sposobów rozliczania kursanta. Za wszystkie zajęcia. W rozliczaniu tym punktem wyjścia jest cena kursu. W zależności od ustaleń z kursantem można podzielić cenę kursu na raty. Godzinowe jest to rozliczanie, które dokonuje się w oparciu o stawkę kursanta za zajęcia oraz ilość zajęć przypadających na dany okres czasu, np. okres miesiąca. Godzinowe z góry. Bierze ono pod uwagę stawkę kursanta za zajęcia i ich liczbę. Ten wariant pozwala na wybranie konkretnych lekcji, które mają zostać rozliczone. W przypadku rozliczania godzinowego z góry i godzinowego konieczne jest wybranie podstawy wyliczania ceny. Lekcja oznacza, że stawka za lekcję będzie niezależna od czasu jej trwania. Jednostka natomiast oznacza, że podstawą wyliczania ceny będzie domyślna długość jej trwania, czyli w przypadku np. skrócenia jednej lekcji jej cena zostanie proporcjonalnie zmniejszona. Wpisujemy więc stawkę kursanta za wybraną jednostkę i opcjonalnie datę zapisania i wypisania kursanta z grupy, jeśli jest ona nie inna niż data trwania kursu. Jeśli kursant uczęszcza od początku do końca na zajęcia, to nie ma potrzeby oczywiście uzupełniania tych dat. Aby zapisać zmiany, klikamy Zapisz i zamknij. Nowy sposób rozliczania kursanta został zapisany.